Dzień dobry w roku 2023. Dzisiaj jest środa, 4 stycznia. Ula poszła do pracy, Kuba jest w żłobku, natomiast ja, mówiąc żartobliwie, zostałem wykopany na zaległy urlop wypoczynkowy i korzystając z tego wolnego czasu, postaram się zrealizować mocno zaległy temat. Dzisiaj zabiorę Was na południowy wschód Polski, raptem kilka kilometrów od granicy z Ukrainą, czyli do Przemyśla. Jak się pewnie domyślacie, będzie to od dawna planowany film o Kopcu Tatarskim. Postaram się zrobić kilka ciekawych zdjęć, zrobić fajny materiał filmowy. Opowiem Wam legendy związane z Kopcem Tatarskim oraz dorzucę garść ciekawostek na temat Przemyśla i okolic. Ja nazywam się Sylwek Kuczek, a Wy jesteście na kanale Znane i Nieznane. Zapraszam na nowy film. Jestem na miejscu. Za mną, jak widać, krzyż zawierzenia Przemyśla. Wjechałem na parking na samą górę. Trasa z Leżajska, te 75 km, to mniej więcej godzina drogi. Jechałem powoli, dzisiaj nie ma sensu się śpieszyć. Pogoda jest bardzo ładna. No i co? Idę robić materiał.
Skąd się wziął Kopiec Tatarski w Przemyślu? Jedna z legend mówi o tym, że jest to grób założyciela tego miasta, księcia lechickiego Przemysława. Inna zaś opowiada o tym, że jest to mogiła poległego w walce chana podczas najazdów tatarskich na Przemyśl. Na pamiątkę zwycięstwa wojsk polskich nad Tatarami wzniesienie, na którym usypano kopiec, nazwano Zniesienie, czyli w wolnym tłumaczeniu pokonanie. Istnieją również przypuszczenia, że dawno przed nadejściem chrześcijaństwa było tutaj miejsce kultów pogańskich. Na wzgórzu wzniesienia znajdowała się świątynia, w której składane były ofiary z bydła i z ludzi. Potwierdzać to mają badania archeologiczne, podczas których odkryto u podnóża wzniesienia ludzkie szkielety. W późniejszych chrześcijańskich czasach w miejscu, gdzie znajdowała się świątynia, postawiono kapliczkę świętego Leonarda, który jest patronem skazańców. Niestety została ona zniszczona podczas II wojny światowej. W okolicach Przemyśla znaleziono więcej mniejszych kopców, co sugeruje nam, że razem z najwyższym wzniesieniem tworzyły one zbiór punktów obserwacyjnych, które za pomocą dymu i ognia przekazywały informacje na temat zbliżającego się wroga. Najwyższy punkt Przemyśla ma 352 metry. Kopiec Tatarski dzisiaj to przede wszystkim miejsce rekreacji. Jest dużo tras pieszych, rowerowych, są wychodnikowane, wobec czego można przyjść nawet z małym dzieckiem w wózku. Jest wiata piknikowa, jest amfiteatr, w zimie jest stok narciarski, jest rynna snowboardowa, jest to mnóstwo atrakcji, a poza tym ze samego szczytu roztacza się przepiękny widok na wszystkie strony świata i przy dobrej pogodzie na pewno można zobaczyć daleko. Ja naprawdę, jeśli ktoś nie był, bardzo polecam to miejsce. Oprócz informacji o Kopcu Tatarskim znalazłem też trochę ciekawostek na temat samego Przemyśla. Od września 1939 roku do czerwca 1941 roku miasto leżało na terenie dwóch państw. Prawobrzeżna strona leżała w Związku Radzieckim, natomiast lewobrzeżna należała do Niemiec. Podobnie do Rzymu, gród nad Sanem leży na siedmiu wzgórzach. Przemyśl jest siedzibą dwóch metropolii: rzymskokatolickiej, której przewodzi arcybiskup Adam Szal, oraz bizantyjsko-ukraińskiej, która obejmuje cały nasz kraj, <clears throat> z arcybiskupem Eugeniuszem Popowiczem. Przemyśl jest jedynym miastem w kraju, do którego dochodzi szerokotorowa linia kolejowa z Ukrainy, która obsługuje ruch pasażerski.
Przemyśl wraz z Medyką i Żurawicą tworzą największy w Europie tak zwany suchy port. Przemyśl to także stolica fajek i ludwisarstwa. Fajki robione tutaj znane są na całym świecie, a dzwony, które były wyprodukowane właśnie w Przemyślu, rozbrzmiewają na wszystkich kontynentach świata. Według danych z końca 2020 roku Przemyśl liczy sobie około 60 tysięcy mieszkańców. Tutaj niedaleko jest stok narciarski, no i warunki, dzisiaj jest 4 stycznia, warunki do narciarstwa są raczej słabe. Natomiast dla takich, którzy chcą pospacerować po tym pięknym miejscu, warunki są po prostu przecudne. Teraz już tak tytułem podsumowania uważam, że to miejsce jest po prostu rewelacyjne, że można tu odpocząć, przyjechać, można odpocząć, można zostawić złe emocje. Jest to obiekt świetnie utrzymany, jest naprawdę bardzo dużo tych tras pieszych, rowerowych, jest stok narciarski, jest amfiteatr, można przyjść, poczytać książkę, wyrzucić te złe emocje, znaleźć jakiś kontrapunkt do tej takiej codzienności, która nas denerwuje, zrzucić ten ciężar taki psychiczny. Uważam, że jest to bardzo ważne i jest to odpowiednie miejsce do tego. Bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj tutaj ze mną. Kanał Znane i Nieznane bardzo poleca Kopiec Tatarski w Przemyślu. Do zobaczenia. Cześć!